Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym razem z wami otworzyć sobie mój drób. Yy, najpierw jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że, że przepraszam was bardzo za długą przerwę na tym kanale, roczną yy, nawet, bo sprawdzałem i rok nie nagrywałem, ale dzisiaj już nagram film. I najpierw sobie otworzymy sebrytki srebrne i złote. Znajdują się one w takim domku z wolierką. One są tutaj przykryte na noc plandeką, bo jest trochę jeszcze zimno. Yy, dzisiaj było u mnie w nocy minus jeden, więc przykrywam jeszcze taką plandeką. Tutaj już wychodzą sobie. Są srebrne sebrytki. Są to cztery kurki i kogucik. Są to y, dwuletnie sebrytki z dwa tysiące osiemnastego wszystkie. No, tak wyglądają. Teraz sobie otwórzmy złote. Tak wyglądają złote. Są tutaj cztery kurki również. I dwa koguciki, ponieważ ten kogucik był u mnie pierwszy, ale niestety sobie, no, nie kluły się po nim kurczaki za dobrze. Na dziesięć jajek się kluły dwa tylko. A jak, i więc dokupiłem tego jeszcze jednego i teraz się klują już praktycznie wszystkie. Ale sobie go też zostawiłem, bo tam mi się spodobał. Ale na szczęście się nie kłócą, więc sobie razem przybywają z kurkami. No, też są one wszystkie dwuletnie. To kurki tak wyglądają. Teraz zrobię cięcie i przejdziemy do następnego kurnika. Jesteśmy już przy następnym kurniku. Otworzymy sobie teraz kurki. Znajdują tu się również perliczki. O, sobie wychodzą. Przybywają tu kury miksy i arakuany. O, jak widać perliczki. Teraz przejdziemy do następnego kurnika jeszcze, ponieważ mam takie trzy kurniki większe i jeden taki, jak widzieliście. Na razie tylko jeden z taki z wolierką dla sebrytek.
To jest drugi kurnik, ten większy. Tak wygląda moja hodowla. <clears throat> Są tutaj też sebrytki srebrne, cztery kurki, ale jak dałem do tamtych do wolierki, bo chciałem też je rozmnożyć, yy, no to niestety się bały tamtych dorosłych, no i, no i nie wychodziły w ogóle z domku, się bałem, że jeszcze zdechną z głodu, więc musiałem je z powrotem przynieść do tutaj ogólnego kurnika. Prawdopodobnie zbuduję im taki drugi kurniczek i kupię kogutka i będą też yy, taka drugi przedział. Są tutaj, y, większość kur ozdobnych jest tutaj. Jeszcze niestety nie mam wolier y, z kurami, jak widać. Jest to nowy kurnik. Wybudowałem go y, rok temu razem z dziadkiem. I tutaj będę budował woliery, nie wiem, po tej stronie albo po tej. No i będę, no to już tak teraz zacznę i tak myślę, że na początku kwietnia coś tam już będę powoli kładł ozdobne do wolier. Na razie mam tylko sebrytki srebrne oddzielone, jak widzieliście. O, tutaj są kurki, jak widać. Tutaj kurki sobie niosą jajka. Tutaj są akurat sebry, sebrytki takie miksy z karzełkiem. Jak widać nie są jajka. Tutaj one nie siedzą, tylko już tutaj widać, że kurki mi zniesły. I teraz akurat ta siedzi. Tutaj druga. Mam dwie takie. Dzisiaj widzę, że dużo jajeczek będzie. Dziennie mam około dwadzieścia pięć jajek. I powyżej. No, jak widać. To też już są jajka. Tutaj mam taką blachę, dlatego że to też mi kury nie są. O, jak widać właśnie zeszła kurka z gniazda. No. Więc myślę, że zrobię cięcie i przejdziemy do ostatniego kurnika. Jesteśmy teraz w tym y, ciepłym kurniku, jak widać. Dobudowałem tutaj trzy woliery. Tutaj przedzieliłem na pół, jak widać, bo były tylko tutaj te trzy.
Ale już jest sześć. Jak widać, tutaj mam kurczaki. Tutaj są ze stycznia, z lutego kurczaki. Były dwa sorty, ale tak mniej więcej się dorównały wielkością, więc je połączyłem. Tutaj mam białoczuby, jedną kurkę jarzębiatą i dwa koguciki. I jednego kogucika, czubatkę polską brodatą. Kogucika też to jest. Tutaj mam jedwabiste. Kogucik biały. Kurka taka szara. I tutaj puściłem jeszcze takiego miksa kury jedwabistej z y, jakimś tam kogutem. Tak się one prezentują. Tutaj mam y, seramy, tylko że y, ten kogucik okazał się bezpłodny i musiałem do tych kurek seram włożyć takiego małego kogucika. To jest taki rajski kogucik. No niestety się tamten okazał bezpłodny, ponieważ na trzydzieści jajek nic się nie wykluło i za drugim razem na piętnaście też nic. Tutaj mam sebrytki w wielbłądzie parę. Tutaj chodzą jeszcze mi luzem kurczaki. Takie starsze. Jak widać. Są tu białoczuby, czubatki różne i takie miksy. Też z jedwabistą kuchenką. Jest też sebrytka złota jedna. Jak widać. I jeszcze tutaj mam przepiórki. Jest tutaj pięć kurek i kogucik. Jak widać. Tak się prezentują. O. O, ten kogucik właśnie się okazał bezpłodny. No niestety. Bardzo ładny jest, ale no dzieci nie da. Więc musiałam dać na razie takiego koguta rajskiego. Ale też zamierzam kupić czysto rasowego kogucika seramy za niedługo do kurek. A na razie mają takiego kogucika. No tutaj jedwabista. To jeszcze kogut Feniks jest biały. Tutaj ma jeszcze kurki, ale one wyszły sobie chyba na dwór. I mam jeszcze kurę Yokohama. Mam jeszcze kurę Yokohama. Miałem parę, ale z kogutem coś się stało. Prawdopodobnie mi lis zabrał. Albo jastrząb. Yy, no, no więc tak się prezentuje moja hodowla.
Mam jeszcze kurczaki mniejsze, ale yy, na razie mam je w domu. Z nich też będzie na pewno film. O, teraz już będę nagrywał. I teraz możecie mi napisać, co, jaki chcecie następny film. Ponieważ tak się będą pojawiać mniej więcej co tydzień filmy. Możecie mi dać znać, co chcecie w komentarzach. I kurka do gniazdka weszła. No. To już chyba zakończymy. Więc jeśli się Wam spodobał film, dajcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrypcję. I jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie dzwoneczek. Cześć!